Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. Prosimy Cię, Duchu Święty, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby nasza modlitwa, prośby i praca nasza zawsze się od Ciebie poczynała i w Tobie kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Przenajświętszy, którego kocham z całej duszy, uwielbiam Cię. Oświecaj mnie, wzmacniaj mnie i kieruj mną. Obiecuję poddać się wszystkiemu, co mnie spotyka z woli Twojej i przyjąć wszystko, co pragniesz, aby mnie spotkało. Duchu Przenajświętszy, obdarz świat pokojem. O Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię, oświecaj mnie i umacniaj. Pocieszaj i pouczaj, co mam czynić. Poddaję się chętnie wszystkiemu, czego ode mnie zażądasz. Pragnę wszystko przyjąć, co na mnie dopuścisz. Daj mi tylko poznać Twoją świętą wolę. Duchu Święty, prowadź mnie do doskonałości. Ty dajesz mi poznać, że jestem dzieckiem Bożym. Daj mi zrozumieć wielkość miłości Bożej i naszego powołania oraz udziel mi radości i pocieszenia. Spraw, abym stanęła kiedyś przed Bogiem twarzą w twarz i poznała Go tak, jak poznani jesteśmy. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie, z Jezusem błogosław mi, od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie bezpiecznie. Amen. Niech Duch Święty was umacnia w wierze i czynach, aby strzegł tego, co dobre i prawdziwe, abyście nigdy nie utracili Ducha Świętego.
Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże!